Ruch Chorzów bezbramkowo zremisował ze Skrą Częstochowa na inaugurację Fortuna pierwszej Ligi. Mimo podziału punktów to drużyna niebieskich zdecydowanie lepiej prezentowała się na boisku, stwarzając sobie ogrom sytuacji bramkowych.
Ciężko powiedzieć o tym, że e, awansując do, do wyższej ligi e, mamy niedosyt po remisie, ale tak faktycznie jest, bo graliśmy naprawdę dzisiaj, myślę, niezłe spotkanie, mieliśmy dużo sytuacji, jak na zespół Skry, który bardzo, bardzo mało dopuszcza przeciwnika do swojej bramki, to myślę, że gra, mieliśmy tych sytuacji dosyć dużo i, no i przynajmniej jedną powinniśmy wykorzystać. No niestety się nie udało, ale, ale myślę, że nam to w przyszłości odda.
Byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą i, i mieliśmy mnóstwo sytuacji. No, ciężko wytłumaczyć, jak to się stało, że ani jedna nie wpadła, bo, bo były naprawdę dogodne, ale, ale czy coś, coś no nie, do, nie dopisało szczęście. Po prostu tak to trzeba jasno powiedzieć. Oby w następnych meczach oddało.
No nie ma innej możliwości, wiadomo, że tych umiejętności zawsze może braknąć, bo, bo to jest tylko sport, ale tego zaangażowania na pewno nie może nam nigdy zabraknąć i myślę, że jeśli patrząc tylko i wyłącznie na to, to kibice myślę, że będą bardzo zadowoleni.
To gdzieś nas y, musi cechować, że, że nie zostawiamy przeciwnikowi y, wolnego miejsca na boisku i, i tak chcemy grać. Na pewno fajnie to się dziś udało realizować. No tylko że mamy jeden punkt, trochę niedosyt.